Zbliżający się rok 2022 to kolejne zmiany dotyczące pracodawców i przedsiębiorców, którzy zatrudniają cudzoziemców. Zmiany, o których mowa, mają wpłynąć na korzyść osoby zatrudniającej, jak i pracowników. Chodzi o nowelizację ustawy o promocji zatrudnienia i instytucji rynku pracy.
Jeżeli ktoś będzie chciał, czyli przedsiębiorca chciał, pracodawca chciałby powierzyć wykonywanie pracy cudzoziemcowi, do tej pory praca na oświadczenie o powierzenie wykonywania pracy wynosiła tylko 6 miesięcy w okresie 180 dni. W tej chwili ten okres czasu jest szansą, oczywiście po zajęciu stanowiska Senatu, do zwiększenia tego okresu wydanego oświadczenia na okres 24 miesięcy.
Zmieni się również kwestia dotycząca okresu rozliczeniowego dla takiego pracownika.
Nie będzie tego okresu 12-miesięcznego rozliczenia, co umożliwi takiemu cudzoziemcowi pracę bez przerwy na podstawie jednego wydanego oświadczenia. Co jest jeszcze ważne, mówi się o tym, że zostanie obligatoryjnie wprowadzone określone wynagrodzenie, które w znaczny sposób zaspokoi potrzeby i cudzoziemca, jak i też sprawi, że osoby tutaj będą pracowały na podobnych warunkach, jak pracują również Polacy.
Zmieni się komfort i jakość zatrudnienia dla cudzoziemców przy znacznej poprawie wydajności pracy dla urzędowych pośredników.
Praca pośrednika pracy, który zajmuje się właśnie wydawaniem takich oświadczeń, jest bardzo, bardzo obciążona, wymaga ogromnego zaangażowania. Tylko w roku 2021 na koniec października zostało złożonych 610 takich oświadczeń dotyczących powierzenia pracy. Wydanych zostało 130 zezwoleń na pracę sezonową. Wydanych zostało 34 informacji starosty, więc widać wyraźnie, że potrzeba zmian w tej ustawie jest naprawdę niezwykle ważna.
Wprowadzono też ułatwienie dla pracodawców polegające na wydłużeniu do 7 dni okresu na poinformowanie Powiatowego Urzędu Pracy o podjęciu zatrudnienia przez cudzoziemca. Obecnie w Powiatowym Urzędzie Pracy w Ostrowcu Świętokrzyskim trwają przygotowania mające usprawnić obsługę wydawania oświadczeń. Zmiany dotyczą obywateli państw Armenii, Białorusi, Gruzji, Mołdawii, Rosji i Ukrainy.